I posłuchajcie, jakie to problemy i jak rozwiązać je i kto potrafi je rozwiązać. To już cichuteńko zaczynamy.
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie.
Jestem wróżka, dobra rada. I jak zawsze o tej porze na wygodnym tronie siadam, bo po radę ktoś przyjść może. Radku, Paziu, gdy po radę ktoś się zgłosi, niech do mego tronu Raduś go poprosi.
Wróżko, dobra rado, jest dziewczynka, bardzo mała.
Wprowadź ją tu do komnaty, nie wypada, by czekała. Podejdź bliżej, moje dziecko, w czym ci, dziecko, mogę pomóc?
Dziś się bardzo rozzłościłam. Stłukłam wazon o podłogę. To był nowy wazon mamy.
O, to występ był udany.
Wazon mamy o podłogę. Mam udzielić ci porady, więc nie mogę gniewać się.
Jakie miałaś wszak powody tak brzydkiego zachowania?
Chciałam z mamą iść na lody, ale mama iść nie chciała.
Dobra rada nie jest głucha, mówże ciszej, moja mała.
Twoja mama zdrowie twoje ma na względzie.
Czy ta mała także tu się złościć będzie?
Zawsze dbała o twe zdrowie.
Ależ wróżko dobra rado, bardzo proszę mamie powiedz.
O, ja nie mamie rad udzielam, ale tobie. Więc do mamy musisz teraz pobiec i ucałuj ją serdecznie, a o lody, moja mała, musisz prosić bardzo grzecznie i posłuchaj, co ci powie twoja mama.
Dzięki, wróżko, za twą radę. Biegnę, mama w domu sama.
I skorupki pewnie skleja.
Na płacz mi się teraz zbiera za to, co zrobiłam w domu. Więcej złościć się nie będę.
Pędź do mamy, tędy, tędy. Nie bądź nigdy już złośnicą. Buzia brzydka, wykrzywiona, bądź pogodna, grzeczna, miła, to nie przyjdziesz więcej do nas.
Czy następny ktoś przybywa?
Mały chłopczyk z buzią brudną.
Znowu brudas. Proś go, trudno.
Poradź, wróżko, bo potrzebna twoja rada.
Nasz gość niech tu sobie siada, wróżka zaraz go wysłucha. Do rąk brudnych przykleiła mu się mucha, ble, lepiej niech nie siada.
Chcę posłuchać, co gość powie.
Wielki kłopot mam na głowie.
To nie kłopot, włosy brudne.
Moje życie bardzo trudne. Mam delikatną skórę, lecz dostaję ciągle burę. Wszyscy na mnie się zmówili, nie dają mi wolnej chwili. Myć się każą dookoła, brudas każdy na mnie woła.
Czy niesłusznie nazywają cię brudasem?
Ale ja myję się czasem.
Czasem?
Czy to mało?
Popatrz w lustro!
Brudne mam ręce i buzię całą.
Sam więc widzisz, umyj dobrze buzię, ręce i postaraj się nie brudzić więcej.
Przecież myć się każdy musi. Słuchaj taty i mamusi, nie oszczędzaj wody twarzy, nie żałuj też swojej skóry. Myj od dołu i od góry.
A nie zrobię w skórze dziury?
Nie zaczynaj znów od nowa, wątpliwości w mydle schowaj.
Mydło lubi zabawę, w chowanego pod wodą. Każda taka zabawa jest wspaniałą przygodą. Kiedy dobry ma humor, to zamienia się w pianę, a jak jakiś słomkę, puszcza bańki mydlane. Mydło wszystko myje, nawet uszy i szyję mydło. Mydło pachnące i na łące. Mydło wszystko myje, nawet uszy i szyję Mydło lubi kąpiele, kiedy woda gorąca, skacząc z ręki do ręki, złapie czasem zająca. Lubi bawić się w berka, znowu kratasy i do wspólnej zabawy wciąga wszystkie brudasy. Mydło wszystko myje nawet, uszy i szyję mydło, mydło pachnące kwiatki na łące. Mydło wszystko myje nawet, uszy i szyję mydło, mydło pachnące kwiatki na łące.
Wróżko, wróżko, jest ktoś trzeci.
Dziś przyjmuję tylko dzieci.
Ja do wróżki.
Oto wróżka dobra rada, przy niej płakać nie wypada.
Siadaj proszę, co się stało?
Ząb mnie bolał przez noc całą.
Byłaś rano u dentysty?
On mi wyrwie zęby wszystkie.
Czy ty myślisz, że dla psoty chce dentysta mieć robotę i wyrywać zdrowe zęby?
Wyjdźże, Radku, tędy. Sama z gościem porozmawiam, bo z zębami trudna sprawa.
Bardzo trudna.
Ale płacz ci nie pomoże. Z każdą chwilą będzie gorzej.
Lepiej więc iść do dentysty niż zatruwać życie wszystkim.
Mama martwi się i smuci.
Pewnie czeka, kiedy wrócisz, by posłuchać płaczu twego.
Taka rada, nic dobrego. Mnie posłuchaj. Idź do domu, potem z mamą do dentysty pójdziesz śmiało.
A nie będzie mnie bolało?
Ciut poboli, przestanie.
Takie twoje wróżko zdanie.
Pewnie, gdy ząb zdrowy będziesz miała.
To nie będę już płakała. A gdy ucho mnie zaboli?
Ona nie chce wypaść z roli i zapomnieć, jak się płacze.
Nie, nie będę beczeć raczej. Powiem, jak zrobiła wróżka.
Wróżko, mamy łakomczuszka, bo za brzuch się mocno trzyma.
Czy to chłopiec, czy dziewczynka?
Chłopak, ale zgięty w pół.
Boli brzuch, cały dół.
Czy tak często ci się zdarza?
Kiedy bawię się w kucharza i pomagam w kuchni mamie, zjadam pierwsze, drugie danie, potem śledzie, czekoladę, wiśnie, cukier, marmoladę.
Nie mów dalej, nie wytrzymam.
Napływa ci do ust ślina?
Skądże? Słabo mi się robi.
To łakomstwo cię nie zdobi, minkę ma skrzywioną wielce.
Pycha łyżki i widelce, znów widelce i znów łyżki. On wystraszy buzią wszystkich.
Lecz co teraz zrobić muszę, żeby mi nie bolał brzuszek?
Moja rada bardzo prosta. Nie baw więcej się w kuchcika.
Z kuchni zawsze prędko znikaj.
Nie jedz tylu różnych rzeczy.
Dobra rada.
Nie zaprzeczysz.
A teraz dobra wróżka nauczy was czarować. Staniemy wszyscy. Czary, mary, czary, mary, czary, mary, uuu. Błyskawica grzmot, błyskawica grzmot, abracadabra, abracadabra, uuu. Błyskawica grzmot, błyskawica grzmot, abracadabra, abracadabra, uuu. Czary, mary, czary, mary, czary, mary, uuu. Czary, mary, czary, mary, czary, mary, uuu. Błyskawica grzmot, błyskawica grzmot, abracadabra, abracadabra, uuu. Błyskawica grzmot, błyskawica grzmot, abracadabra, abracadabra, uuu. Czary, mary, czary, mary, czary, mary, uuu. Czary, mary, czary, mary, czary, mary, uuu. Błyskawica grzmot, błyskawica grzmot, abracadabra, abracadabra, uuu. Błyskawica grzmot, błyskawica grzmot, abracadabra, abracadabra, uuu. Czary, mary, czary, mary, czary, mary, uuu. Czary, mary, czary, mary, czary, mary, uuu. Błyskawica grzmot, błyskawica grzmot, abracadabra, abracadabra, uuu. Błyskawica grzmot, błyskawica grzmot, abracadabra, abracadabra, uuu. Już nauczyliśmy się czarować, zobaczymy, co się będzie działo dalej.
Czy następny ktoś przybywa?
Tak, przybywa! Przecież słychać go z daleka.
Ja tu wróżki!
Ciszej, nie mów głośno tak.
Jak mam mówić? Powiedz jak! Nie potrafię mówić cicho.
Czy masz w środku jakieś licho? Mi od krzyku bolą uszy, a to licho znów się puszy.
Teraz powiedz dużo ciszej.
Lecz czy wróżka mnie usłyszy?
Ja nie słyszę, kiedy wrzeszczysz.
Mnie od krzyku w uszach trzeszczy.
Ale ja nie umiem cicho.
Ależ to uparte licho.
Wróżko, jaka twoja rada?
Nie mów głośno, nie wypada.
Jak się uczyć cichej mowy?
Ta nauka nie jest trudna, może czasem trochę nudna. Najpierw pomyśl, co chcesz mówić, potem zacznij głosem cichym.
Mówię właśnie głosem cichym! Wróżko, czy mnie dobrze słyszysz?
Doskonale, nie krzyczałeś teraz wcale. Miło z tobą się rozmawia.
Gardziołko zdrowe będzie.
Będę cicho mówił wszędzie.
Teraz wracaj już do domu.
Lecz nie przyznam się nikomu, że w pałacu wróżki byłem, ale bardzo się zmieniłem, bo nie jestem już krzykaczem.
Teraz lecz pożegnaj się z wróżką raczej.
Już się kłaniam, żegnaj wróżko.
A ja powiem ci na łóżko, iść już trzeba, bo porady przyprowadzę tu dziewczynę. Ale masz skrzywioną minkę.
Jesteś pewnie grymaśnica.
Tak, tak mówią o mnie wszyscy, bo się niczym nie zachwycam.
Nigdy nic nie chwalisz, mała?
Siądź, nie będziesz przecież stała. Czy coś kiedyś podziwiałaś? Czy uśmiechasz się czasami?
Sama nie wiem, proszę pani. Słodyczami, zabawkami, wszak się cieszyć nie potrzeba.
A słońcem, a gwiazdą na niebie. Zobacz, jak nam pięknie świecą, jak mrugają.
Słońce, gwiazdy, wszyscy znają.
Patrz, na niebo! Tam gwiazdka w górze świeci.
Do mnie?
I tam jedna, i tam druga.
A też do mnie?
Oczywiście, wszystkie, które są na niebie.
Pięknie świecą. Co zrobiłabym bez ciebie? Gdy rakietą tam polecę, okiem mrugnę do nich też.
Lecz pamiętaj, moja mała, piękny uśmiech z sobą weź.
Doskonałe to odkrycie. Bez grymasów milsze życie. Więc grymasy tu zostawię. W domu się z uśmiechem zjawię.
Przy obiedzie się uśmiechaj, pochwal pyszne mamy danie. Nie narzekaj na śniadanie, przytul lalkę swą kochaną.
Wszystko zrobię. Jutro rano. Całkiem będzie już inaczej.
Lecz się teraz wyśpij raczej, bo już wieczór, wkoło ciemno, w domu miękkie czeka łóżko.
Pójdziesz, Radku, może ze mną?
Teraz chcę się zająć wróżką, bo zasnęła na swym tronie, niewygodnie jej w koronie. Wróżka odpoczywa sobie, a ja dzieciom sprawdzian zrobię. Jakie były dzisiaj rady?
Złościć się nie trzeba, bo to nic nikomu nie da.
Kto chce ładny, miły być, to się często trzeba myć.
Płacz na bóle nie pomoże, bo gdy płaczesz, boli gorzej.
Lepiej nie być łakomczuchem, z przejedzenia boli brzuszek.
Kto krzyczy od ucha do ucha, tego nigdy nikt nie słucha.
Kto grymasi, wiele traci. Bez grymasów jest inaczej.
Rady znacie doskonale. Nie spotkamy się już wcale.
Oj, mój Paziu, nie wypada. Ja mam całkiem inne zdanie, bo na każde zawołanie jestem dla was dobra rada. Jeśli ktoś mnie potrzebuje, do pałacu niech wędruje.
W krainie bajek wszystko się zdarzyć może. W krainie bajek jest diamentowe morze. W krainie bajek jak kwiatki i piwonie na grządkach rosną uśmiechy pogubione. W krainie bajek wszystko się zdarzyć może. W krainie bajek jest diamentowe morze. W krainie bajek jak kwiatki i piwonie na grządkach rosną uśmiechy pogubione. Bajki przybiegną na spotkanie, elfy rozpoczną swój zwariowany taniec. Z Piotrusiem Panem zagramy w ciuciu babkę, królewnę Śnieżkę zmienimy w małą żabkę. Bajki przybiegną na spotkanie, elfy rozpoczną swój zwariowany taniec. Z Piotrusiem Panem zagramy w ciuciu babkę, królewnę Śnieżkę zmienimy w małą żabkę.
Ja chciałabym zapytać dzieci, czy zapamiętały postacie, które dzisiaj z problemami przychodziły do dobrej wróżki? Kogo zapamiętaliście? Kto chce powiedzieć? Karolinka.
Tą dziewczynkę, co bolał ząb.
Jak ona się nazywała? Jak możemy ją nazwać? Co ona robiła?
Płakała.
Czyli była marudą Beksą. Tak. Kogo jeszcze zapamiętaliśmy? Weroniczka.
Zapamiętaliśmy Dziewczynka zagrymasiła.
Grymaśnicę zapamiętałaś, świetnie. A kto jeszcze zapamiętał jakąś postać? Antoni.
Pamiętam tam panią, co ptusia jadła.
To był chłopiec, wiesz? A jak się nazywa taki chłopiec, który wszystko lubi jeść?
Łakomtuszek.
Bartuś?
Gruba.
Łakomczuch, tak. A kto jeszcze występował?
Ja.
Proszę, Marlenka. Kto się pojawił?
Przeżuj.
Brudas, tak, Brudas się pojawił też. Poznajecie go, gdzie on stoi? O jest, brudne włosy. A kto jeszcze, Igor?
Umyj się tym brudasie. Tak głośno mówi.
Jak się nazywa taki chłopiec albo dziewczynka, co tak głośno mówi, nie umie panować nad swoim głosem?
Krzykacz.
Tymon?
Krzykacz.
Krzykacz, był krzykacz, a wyszedł? Kto?
Cicho.
Cicho, a wyszedł cicho. Czy ktoś jeszcze występował?
Tak.
Miki?
Wróżka rada.
Wróżka Dobra Rada to była bardzo ważna postać w tym przedstawieniu. A kto jeszcze? Lenuś, kogo ty zapamiętałaś?
Głośnicę.
I złośnicę. Ja ją zasłaniam chyba trochę, bo duża jestem. Tak, złośnica. I jeszcze ktoś bardzo ważny występował. Proszę. Paś. Występował Paś. Kim on był? Co robił? Jaką miał rolę? Karolinka?
Radek on się nazywał. Czy przychodzi ktoś, a mówił, że tak.
To znaczy, że co robił dla wróżki?
Radek się nazywał. Prowadzał.
Przyprowadzał, pomagał, tak?
Pomagał. Radek się nazywał.
Pomocnikiem był dobrej wróżki. Tak, razem współpracowali. Starali się jak mogli pomagać wszystkim dzieciom. A wy teraz pomyślcie, czy wśród was jest ktoś taki jak złośnica, łakomczuch, brudas, a może krzykaczy kilku by się znalazło, albo beks, a może grymaśnica, albo grymaśnik jakiś ciągle niezadowolony jest wśród nas i tu siedzi?
To może wszystko w jednym?
A może... Zastanówcie się, do czego ty się przyznajesz, Antoni?
Że to ja jestem łakomczuchem, bo kiedyś... I jeszcze jestem czasem krzykaczem, jestem czasem Beksią.
Nie ruszaj.
I jeszcze masz bardzo dobrą jedną cechę. Potrafisz się do tego przyznać. To też jest bardzo ważne. Brawo!
Całe przedstawienie można podsumować jednym zdaniem. Trzeba słuchać dobrych rad. Wszyscy razem, zapamiętajmy. Trzeba słuchać dobrych rad, bo piękniejszy wtedy świat. Życzymy Wam, żebyście nigdy nie musieli korzystać z rad dobrej wróżki.
Ja nie korzystam.
Chociaż ona się bardzo, bardzo przydaje. A ja chciałam jeszcze zaprezentować naszych aktorów. W roli głównej, w rolach głównych właściwie, wystąpiła pani Sylwia Kleszcz jako i pan Maciej Kleszcz jako paź. A w roli potrzebujących pomocy dzieci wystąpiła złośnica pani Anna Pastusiak, łakomczuch pani Agnieszka Skalska-Kamińska, Beksa pani Aneta Korolewicz-Kamińska, Grymaśnica pani Karolina Piłasiewicz i jeszcze dwóch panów. Brudasem był pan Marcin Kowalik, a krzykaczem pan Michał Pastusiak.
Jeszcze ja, jeszcze ja. A czy wy wiecie, kim są ci państwo, którzy wam dzisiaj takie piękne przedstawienie przygotowali?
Profesjonalnymi aktorami.
Aktorami, tak, ale są też rodzicami naszych dzieci. Pani Monika wymieniała tu po nazwisku i z imienia i nazwiska. My wiemy, identyfikujemy dzieci. Dziękujemy Państwu serdecznie za poświęcony czas, za wyuczenie ról. Jak sobie pomyślę, ile pan tego tekstu musiał sobie przyswoić, bo naprawdę gratuluję serdecznie. Gratuluję wróżce i wszystkim pozostałym aktorom. Gratuluję. I dziękuję bardzo. Uwaga, ale słuchajcie, to przedstawienie nie odbyłoby się, gdyby nie panie, które współpracowały z rodzicami, które codziennie po godzinach pracy przychodziły. Państwo też oczywiście swój czas poświęcili. Bardzo dziękuję pani Monice. Ja myślę, bo to już jest drugie przedstawienie w Państwa Przekonaniu, że to już się stanie pewną tradycją i zapraszamy do takiej współpracy w przyszłym roku. Kto zostaje, bo nie wszyscy chyba, tak? Czy wszyscy zostajemy?
Niestety nie wszyscy.
My zostajemy na dłużej, bo ten mały idzie.
A, no proszę, to jeszcze będzie. Bardzo serdecznie dziękuję. To oprócz tego, wiecie Państwo, że to są radosne chwile dla naszych dzieci. To chwileczkę wychowawczych Biję Państwu brawo i kłaniam się.
Hej!
Dziękuję bardzo.
Drogie dzieci! Dobra wróżka przemówić chce do was ostatni raz.
Kochani, czy chcecie zabawić się jeszcze w czary mary?
To uwaga, kto nie chce, ten wychodzi.
A, że kto chce, to może wstać i zabawić się.
Zabawimy się.